Więc witam, witam, łobaben, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu łacie, łobaben, tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, tego typu. Właśnie, to jest taka informacja dla pewnej osoby, która robi z siebie idiota, tego typu. O kogo chodzi, każdy już wie, tego typu. O chodzi. Mam mówić czy nie? O Kwintę TV, tego typu. Słuchajcie. Kwinta TV z siebie robi frajera. Dysuje mnie, rzekomie dysuje. Coś mu chujowo, bo to jest pierwszy mu chujowo wychodzi. Po drugie, szuka guza. Tego typu. No ale cóż, to jest jego broszka. Nie sobie mnie dysuje, nie tam sobie robi z siebie pajaca w internecie. Ja jestem poważniejszy od niego. Tego typu. Właśnie. Kwinta TV z siebie robi barana i frajera. Ulicznego. Już nie będę mówić, wspomnieć o tym, że ćpunek jest łysy jak pała. Tego typu. No ale cóż. Nie będę tam komentował, bo to nie ma sensu, bo robi jakieś disy, które czymś chce pokazać, że jest lepszy ode mnie. Czym? Czym? Tym, że jest łysy, ja jest obcięty. I nie ćpam. Tego typu. To jest pierwszy primo. Drugi primo się pucuje, pucuje, nie wiem, po chuj. Tego typu. Pierdolić takich frajerów jak jego. Tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Proste? Proste. Tylko trzeba iść z rozumem, jak się mówi. A ćpun, Kwinta TV pokazuje, że jest lepszy ode mnie. Czym? Robisz z siebie ćpuna już totalnego, publicznego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie będę się tam pytać ani dopytywać się, bo to nie ma sensu. Kwinta TV. Chujowe ci disy wychodzą, to jest pierwszy primo, drugi primo. Szukasz guza, to nie umie. Bo jesteś frajer do końca życia. Aż do śmierci. To wiesz. Kwinta TV. Możesz się pożegnać ze mną, bo ja idę do przodu niż ty powinieneś iść do przodu. Idziesz do tyłu bardziej niż do przodu. Kwinta TV. Bo jesteś frajerem. Ćpunem, frajerem, ciotą.
I przydupasem Kwinta TV. Te disy twoje to o kantupy wytarcie. Tego typu. Proste. Ja idę do przodu. A ty idziesz do tyłu jako frajer, jak ciota i już przydupasek jesteś tego typu. Wow. Widzisz? Tu taki bonzo się rozpierdolił. Tego typu. Wow, wow, wow.
Just a stranger.